Żył sobie dinozaur z jajeczkiem, ale zobaczcie, przyszły jakieś roboty i mu je zabrały, dlatego dzisiaj pokonamy te roboty. Oczywiście jesteśmy uzbrojeni i będziemy musieli ulepszyć naszego dinozaura na maksymalny poziom, a przy okazji rozwalić te nie wiadomo co to są, jakieś roboty czy coś takiego. Nie wyglądają one zbyt przyjaźnie i do tego zabrały nam nasze jajko, dlatego musimy je zniszczyć. Dawajcie, mamy tutaj takie, jak widzicie, różne umiejętności. Ej, co to było? To jest mega mocne i musimy uważać, żeby jak najkrócej podchodzić do nich, bo jak widzicie, oni też nas biją tutaj i zabierają nam żyćko tutaj. Mamy sto dwadzieścia pięć życia, fajnie by było, jakbyśmy to jednak tutaj przeszli. Chyba nam się udało. Nie, idziemy dalej, dobra, spokojnie, spokojnie, spokojnie. Teraz tak strzelamy, bang, boom! Możemy tak z główki mu rzucić, fajnie, świetnie. Teraz zaraz użyjemy drugiej umiejętności, czyli takiego mega szybkiego nawalania, widzicie to? Ale to jest mocne. Dobra, mamy też naszą pierwszą umiejętność, czyli uderzenie znowu. Zobaczmy, czy ktoś jeszcze tutaj próbuje mnie rozwalić. No chyba nie, zobaczmy, zobaczmy, zobaczmy. Tego to pokonamy na luzie, tego nie pokonamy na luzie. Szybko, dawajcie, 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 dawajcie. Dobra, myk jest rozwalony, spokojnie, spokojnie. Mamy też dużo życia na razie, więc nic nas tutaj nie rozwali. Dobra, dobra, dobra. Teraz użyjemy z główki elegancko. Dobra, fajne, to jest dosyć umiejętność, bardzo przydatna, bardzo superowa. No i oczywiście będziemy ją zaraz ulepszać. Zobaczymy sobie, co się tutaj tak naprawdę stanie. Mamy stage jeden kropka pięć. Dobra, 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 strzelamy cały czas w nich. Ej, co to ma być? Dobra, jego musimy użyć super umiejętności. Dlatego też użyjemy super umiejętności, bo te grzyby, te takie robogrzyby są dosyć niebezpieczne, przynajmniej tak mi się wydaje. Oj, zadają, zadają one bardzo dużo obrażeń. piętnaście aż obrażeń, to jest serio dużo. Dobra, robogrzybie, robogrzybie, wywalaj, bang, dostaję, dobra, ładnie, robogrzyb już nie żyje. I teraz uwaga, tego ziomka to go rozwalimy na szybciutko. No i o to chodzi. Pięknie, udało nam się pokonać strasznie dużo tych robotów. Więc pora troszeczkę zupgrade'ować naszego dinozaura. Zobaczcie, upgrade'ujemy mu nóżki, dobra, wow, jakie fajne nogi. Teraz może to działko, mamy strasznie dużo działek, dobra, robimy coś takiego. Zobaczcie, teraz łączymy jeszcze lepsze działko i możemy połączyć nawet o jeszcze lepsze działko, takie czerwone, to jest kozackie. No i atakujemy, teraz to już na pewno nikt nas nie rozwali, ale zobaczmy, co to jest? Ej, to była rakieta, widzieliście to? Ta rakieta zadaje dwadzieścia dwa obrażenia. Dobra, zaraz uderzymy z główki go, bang. Dobra, dostajesz, fajnie, fajnie, fajnie. Ej, te rakiety są mocne. A co jak użyję tej drugiej umiejętności? Jo, to strzela takimi nabojami, okej. Niestety myślałem, że to będą rakiety, ale i tak jest naprawdę dobrze. Patrzcie, ile te rakiety zadają obrażeń. One zabijają na jednego hita. To jest po prostu za mocne, jak na tego właśnie dinozaura. A to jeszcze nie jest koniec, to jest dopiero jedna z pierwszych ewolucji. Zobaczmy dalej, dobra, tu jest robogrzyb. Robogrzyba musimy bang z główki rozwalić. Teraz tak, rakieta. Rakieta zadaje pół życia robogrzybowi, co nie jest w sumie złym wynikiem. Tych rozwalamy. O nie, ile tu jest robogrzybów! Dobra, niedobrze, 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 dawajcie go, dobra, rozwalmy go. Bęk, uderzamy tutaj z główki. Świetnie, nie żyje ten robogrzyb. Ej, ja mam mało życia, ja mam tylko sto dwadzieścia pięć życia. Nie, muszę uważać. Dobra, na szczęście mamy już naładowane umiejętności, niektóre przynajmniej, ale naprawdę nie było zbyt kolorowo. Dobra, spokojnie, robogrzyb. Na robogrzyba może tego użyjemy. Dobra, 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 okej, to jest bardzo silne, to też rozwalamy. Świetnie, teraz używamy oczywiście tego, bęk z główki, boom, dobra, uderzenia. Też oczywiście jak najbardziej, okej. O nie, ile robogrzybów! Dobra, szybko rozwalę ich, bo oni zaraz nas rozwalą. Nie, ile oni nam życia zabijają, widzicie to? O, o, mamy tylko sto dwadzieścia pięć, mamy sto dwadzieścia pięć, mamy sto dwadzieścia pięć. Dobra, dobra, spokojnie, spokojnie. Tego niszczymy. Robogrzyba może rozwalmy w ten sposób, bo on naprawdę bardzo dużo zadaje. Te małe robociki nic praktycznie nam nie zadają, ale robogrzyby to jest naprawdę nie byle co. Dobra, uwaga, idziemy sobie dalej i teraz, o nie, znowu te robogrzyby, czemu was tyle tutaj jest? No nie wierzę w to, dobra, ale spokojnie, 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 patrzcie, co robimy. Używamy super umiejętności, rozwalamy wszystkich tutaj oponentów, wszystkich naszych tutaj niefajnych ziomeczków. Dobra, tutaj uderzymy coś takiego. Ej, ale fajnie, rozwaliliśmy aż dwa te roboty. Fajnie, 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 dobra, zaraz nam się naładuje kolejna umiejętność. Szybko ładuj się, ładuj się. Ej, czy tam jest jakiś boss? Ja to widzę bossa! A nie, to był chyba jakiś, jakiś kaktus, coś takiego. Ej, dobra, to było akurat bardzo, ale to bardzo dziwne. Na szczęście tego kaktusa pokonaliśmy i teraz ostasz, ostatni stage, dwa na pięć. Dobra, najpierw robogrzybie, bang, dostajesz. O, ale dostałeś. A ten ile on mi zadaje? On zadaje chyba mnóstwo, nie? On zadaje, a nie, on w sumie tak, on zadaje dwadzieścia życia. On jest silniejszy niż robogrzyb. Na tego to już w ogóle trzeba uważać. Ja myślałem, że robogrzyby są najgorsze, ale ten gościu, o nie, dobra, on był chyba jednak straszniejszy. Dobra, tego robogrzyba rozwalmy normalnie. Chyba tego kolejnego też. O tak, dobra, tego też rozwalmy normalnie i czekajcie, zaraz z główki wszystkich uderzymy. Uwaga, teraz, teraz, teraz z główki, bang, dobra, ale dostali. Ja mam tylko pięćdziesiąt życia, oj, niedobrze, bardzo niedobrze, mam tylko pięćdziesiąt życia, proszę. Jest, udało mi się, przeszliśmy to. Dobra, teraz upgrade'ujemy nasz przód, zobaczcie, możemy go ulepszyć, świetnie. Jest, mamy takie oczy fioletowe, bardzo fajnie. Tutaj niestety za bardzo nie możemy ulepszyć, a tutaj, no też powiem szczerze, troszeczkę nam brakuje. I tak jest lepiej niż poprzednio. Patrzcie na tego, nie no, ten dinozaur tu już wygląda naprawdę dobrze, a ciebie, robogrzybie, a masz. Ej, dobra, on chyba więcej zadaje, wydaje mi się, z ugryzienia, chyba tak, nie? Od tego właśnie zależy to i co ma tutaj na, że tak powiem, na buzi. I chyba tak mi się wydaje, że tak to działa. O nie, mam bardzo mało tutaj życia, już bang, dobra, rozwalmy ich. I teraz tak, robogrzyba to go tak po prostu, no normalnie rozwalimy. I chyba musimy rozwalić super umiejętnością. No i bardzo dobrze, że tak zrobiliśmy, bo mogło to się naprawdę źle dla nas skończyć. No i świetnie, kolejny etapik, dobra, co tym razem? Lecimy, lecimy, lecimy. W ogóle czemu to działko mi się tutaj nie rusza? Nie rozumiem tego, ale dobra, tego rozwalamy w ten sposób. Dobra, używamy tej super umiejętności, ona jest naprawdę mega mocna, ale nieważne, dobra, ich rozwalamy najnormalniej na świecie. Dobra, tego też chyba, mamy jeszcze dużo życia, więc nie muszę się tutaj martwić o cokolwiek, ale tutaj chyba już użylibyśmy właśnie tej naszej super umiejętności. Tak, wiecie co, użyjemy ją, dobra, bang, uwaga, boom, ale dostał. Dobra, tutaj używamy tej umiejętności i chyba nam się dosyć nieźle tutaj udało z tym poziomem, ale oczywiście teraz poziom trzy kropka trzy.
Zobaczmy, uwaga, okej, dobra, tutaj używamy chyba bang, dobra, takiego uderzenia. Dobra, może jeszcze tą umiejętność, o nie, ich jest strasznie dużo. Oni są akurat mega silni tutaj, te typy, więc dobra, mam nadzieję, że ich tutaj szybciutko rozwalimy. Dobra, ciebie też rozwalamy, bang, dobra, ładnie, ładnie, ładnie. I dużo części mamy. Następnym razem będziemy mogli naprawdę ulepszyć fajnie tego dinozaura naszego. Dobra, mamy umiejętność gotową, jedną z dwóch, okej, nawet dwie już mamy gotowe. Ktoś mnie jeszcze tutaj chce rozwalić? Nikt, bo jestem najsilniejszym dinozaurem. No może jeszcze nie, ale naprawdę będziemy, spokojnie, to kwestia czasu. Dobra, myk, dostajesz, ale dostał sześćdziesiąt życia, całkiem fajnie. Dobra, idziemy dalej, rozwalamy ich. Musimy uważać tutaj na te macki, o właśnie, te macki, dobra, rozwalmy je tak normalnie. Cyk, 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 dobra, jest naprawdę git. Dobra, teraz musimy użyć kopa, użyjmy kopa, dobra, ładnie, kop użyty. Cyk, dobra, nie jest źle, ej, dobra, jest jednak bardzo, ale to bardzo źle. Te macki są mega silne, proszę, o nie, mi się chyba nie uda. Dobra, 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 czekajcie, bijemy ich, bijemy ich, dobra, cyk, macka mnie też uderza. Mam tylko sto dwadzieścia życia, ale dobra, udało się, let's go. I teraz ostatni z poziomów tutaj, uwaga, je, jedziemy tutaj, jeden, dwa, jeden, dwa, dobra, dobra, co się stanie? Kogo teraz używamy? Dobra, dwójka, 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 let's go, let's go, let's go. Świetnie, wszyscy pokonani, ile osób? Dobra, teraz używamy tej umiejętności, cyk, ale umiejętność świetnie, użyliśmy ją. Dobra, to dopiero połowa jest, niezbyt dobrze, ale dobra, szybko, moja druga umiejętność się zaraz naładuje. Proszę, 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 szybko, szybko, szybko. Nie mogę, żeby ta maska mnie nie dorwała, bo to jest naprawdę, no zbyt mocna akurat, ta maska jest naprawdę mega dobra. Bang, dobra, ale została tutaj kopnięta. Widzieliście to? Dobra, raz, dwa, ej, nie mam życia. Ej, nie, ja to pokonam. Proszę, muszę to pokonać. Nie, szybko, moja umiejętność. Moja umiejętność, jakakolwiek, jeden, dwa, a cokolwiek. Udało się. Ja cię kręcę, miałem sześćdziesiąt pięć życia. To było prawie nic. Ulepszmy naszego dinozaura, zobaczcie, wow, jaką on ma czerwoną buzię. A teraz uwaga, czy mogę ulepszyć tutaj nogi? Oczywiście, że tak. Teraz jestem full na czerwono, ale czekajcie, chyba będziemy mieli troszkę lepszą broń. Uwaga, dobra, możemy mieć lepszą broń. Patrzcie na to, mamy taką żółtą, ale potężną broń i odblokowaliśmy nową umiejętność. Musimy to przetestować. Idziemy, moi drodzy, mamy nową umiejętność, nie wiem, co ona robi. Uwaga, co to było? Ej, co to jest? Widzieliście? Ej, to było naprawdę dobrze. To robi chyba jakiś taki, jak to się nazywa? Taki kolec, taki wielki, który się wysuwa i parę razy uderza tutaj w naszych przeciwników. No musi być mega mocne. Dobra, to jest dużo grzybów, musimy je rozwalić. Może w ten sposób, <laughs> proszę bardzo, ale nam pięknie idzie. Ej, co to jest za osa? To jest jakaś wkurzona osa! O nie, dobra, rozwalmy ją! Ona naprawdę musi dużo życia zadawać, ale na szczęście ten poziom nie stanowił dla nas żadnego problemu. Zobaczmy w każdym razie sobie dalej, bo lecimy tutaj i teraz, ojojoj, dobra, grzyby, grzyby to może zrobimy coś takiego, szybkie rozwalenie. A ile zadaje ta osa? Dużo obrażeń? Chyba dużo, co? Uwaga, zobaczmy sobie. A nie, nie no, bardzo dużo zadaje obrażeń, chyba z czterdzieści, no to nie jest mało jednak, sorry. To jest naprawdę, no troszeczkę duża ilość. Teraz uwaga, użyjmy tego, raz, dwa, trzy. To trzy razy wysuwa takie bardzo, ale to bardzo takie ciekawe działko. No ciekawe, ciekawa sprawa. Uważajmy teraz na tego kaktusa, ale i tak ja myślę, że ten kaktus jest troszeczkę silniejszy niż ta pszczoła, chociaż i tak, no widzę, że ci przeciwnicy są coraz ciężsi I coraz trudniej mi się tutaj, że tak powiem, gra, ale spokojnie, my też jesteśmy teraz bardziej ulepszeni. No i patrzcie, jak my ich rozwalamy, nawet z tyłu ten grzyb, normalnie nie ma z nami szans. Dobra, uderzmy może zaraz, okej, zaraz używamy umiejętności, teraz bang, dobra, umiejętność jest, może nawet druga umiejętność, no nie ma co oszczędzać, słuchajcie, lepiej mieć więcej życia i po prostu to się zaraz naładuje, niż właśnie tą umiejętność, że tak powiem, kisić, ale teraz nam się przyda, przyda nam się szybko umiejętność, dobra, świetnie, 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 bo było naprawdę nieciekawie, tego rozwalimy na luzie, trzy razy go uderzmy tą naszą umiejętnością, no i jest naprawdę, ale to naprawdę dobrze, lecimy, no te ulepszenia po prostu to jest to, czego mi brakowało, to jest po prostu najlepsza rzecz na świecie. Okej, używajmy może super umiejętności, raz, dwa i trzy, dobra, nie jest źle, może zaraz użyjemy jeszcze jednej, tak, użyjmy, użyjmy, wiecie co, nie ma co, użyjmy tej umiejętności, świetnie, tutaj teraz zbieramy tego typa, proszę cię, ej, typku, dobra, tego rozwalamy tak na szybko, tą też pszczołę, ej, niezłe to było, to było naprawdę dobre, tych normalnych ziomków to my tutaj nawet się ich nie boimy, ale te grzyby, e, te grzyby też są takie w sumie szczerze, nie są jakoś mega straszne. Dobra, tego rozwalmy, on jest niefajny akurat bardzo. Dobra, ta pszczoła też ją może rozwalmy, ona nie zadaje nawet dużo obrażeń, e, ta trzecia umiejętność, ale ona ma taki bardzo wielki zasięg, więc to jest w sumie na plus, co nie? Taka ciekawa, troszeczkę inna i uwaga, ostatni stage, tylko żeby nam się udało, proszę, musi nam się udać. Uwaga, dobra, używamy trzeciej umiejętności, ile to jest pszczoł? Ej, dobra, musimy użyć kolejnej, znowu umiejętność, znowu umiejętność musimy użyć i teraz kolejna umiejętność, ej, dobra, ja mogę tego nie przeżyć, coś się boję, proszę nie, proszę, proszę, uważajmy, uważajmy, uważajmy. Na razie mamy dużo życia, to zadaje trzydzieści obrażeń, ta pszczoła jest powalona, naprawdę musimy być mega ostrożni, żeby tutaj przez przypadek nie zostać uderzonym przez nią za dużo razy, no bo będzie koniec, to będzie po prostu nasz koniec i tyle. Elo, dobra, cyk, robimy coś takiego, świetnie. Na pszczołę użyjmy może, wiecie co, użyjmy tutaj specjalnej umiejętności, żeby tutaj nie oberwać. Tutaj też, raz, dwa, trzy, ale to było dobre i myk, coś takiego. Dobra, nie jest źle i mamy kolejny stage. Zanim to zrobimy, ulepszamy naszego typka. Tutaj niestety nam się nie udało, tutaj na pewno to ulepszymy. O tak, ulepszymy to na kolejny poziom. Proszę, proszę, zobaczcie, czwarty jest, uwaga, łączymy to. Mamy piąty poziom, a tutaj, oj, na pewno chyba też połączymy. Coś mi się wydaje, że będzie łączone. Ej, nie, czekajcie, zabraknie mi. Nie, idealnie, patrzcie na to, na szósty poziom rakieta i mamy, ej, jakąś znowu umiejętność? Zobaczmy, mamy coś kompletnie innego, jakąś pioruny i jak my strzelamy! Ej, wy to widzicie? Co się dzieje? Czemu my strzelamy takimi mega dziwnymi, jakimś takim promieniem światła, bym powiedział. Dobra, musimy użyć tej umiejętności. Zobaczmy sobie tylko za chwilkę. Teraz! Wow! To jest taki laser! Ej, czajcie to, my normalnie ich atakujemy laserem. To jest za mocne i to jest naprawdę mega, to mega potężne. Dobra, uderzamy. To już wiemy, jaka każda umiejętność co robi. To teraz może tylko, dobra, laser, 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 laser. Patrzcie, dużo to zadaje. W sensie, nie wiem, czy jest to takie dobre, chyba lepsze nie jest to niż poprzednio to, co mieliśmy, więc ja jestem zadowolony, ale jest to na pewno troszeczkę inne i jest to niebieskie, więc ciekawe, czym to się różni. Dobra, uwaga, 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 nawalamy, nawalamy, nawalamy. Dobra, użyjmy może umiejętności pierwszej. Dobra, drugiej też użyjmy. O nie, chyba troszeczkę zwaliłem, niedobrze, tutaj jest bardzo dużo pszczół. Dobra, rozwalmy je, rozwalmy je, bo to się naprawdę źle zaraz za nas skończy, to się dla nas skończy wręcz tragicznie, jeśli mam być szczery. Dobra, robimy coś takiego, cyk, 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 dobra, a masz!
Dobra, jak ich rozwaliliśmy na hita. Dobra, my już jesteśmy serio takim mocnym dinozaurem, że to się nie mieści tak naprawdę w głowie. Zobaczmy sobie, tutaj tak, dobra, pszczoła, pszczołę to rozwalimy normalnie, ciebie rozwalimy w ten sposób, bardzo dużo jest tutaj tych ziomków, ale my oczywiście jesteśmy silniejsi, prawda? Oczywiście, że tak, mamy czterysta życia i fajnie by było, jakbyśmy, ej, umiejętność, umiejętność, halo, umiejętność, bang! Dobra, ładnie, umiejętność jedna użyta, teraz może by wypadało, jakby drugą też miał umiejętność, halo, umiejętności, proszę, proszę, ogarnijcie się, mam tylko dwieście życia! Dobra, szybko, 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 nawalamy, nawalamy, świetnie, zniszczeni doszczętnie te osy i teraz, ej, co to jest? Warning? Co to jest? To jest jakiś boss! Ej, nie podoba mi się to, bardzo mi się to nie podoba. Widzowie, co to, co to będzie? O, o, nie, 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 czekajcie, czekajcie. To jest jakiś boss ogromny! Dobra, nawalajmy w niego! Szybko, szybko, wszystko użyłem. Wszystko, każdą umiejętność, szybko, naładujcie się! Nie, on jakimiś rakietami we mnie uderza! Nie, proszę, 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 nie, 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 tylko nie to. Bęk, dobra, dostaję, dostaję świetnie i go bijemy, bijemy go cały czas. On mi zadaje równe dwieście życia, znaczy sto pięćdziesiąt. Szybko, szybko, nawalajmy go! I jeszcze dwie umiejętności, proszę, nie! Nie rozwal mnie, nie rozwal mnie, nie rozwal mnie, nie rozwal mnie, nie, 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 nie możesz tego zrobić, nie możesz tego zrobić. Jest, udało mi się, pokonaliśmy tego bossa i ulepszyliśmy tego smoka, znaczy smoka, co ja gadam, dinozaura. Naprawdę wysoki poziom, ej, ale on został pokonany.